Dziś około godziny 21 funkcjonariusze Urzędu Ochrony Państwa zatrzymali posła Ryszarda P., przewodniczącego partii Nowoczesna. Prokuratura postawiła zarzut szpiegostwa na rzecz obcego państwa, domniemanie, że chodzi o Rosję. Trwa właśnie w tej chwili posiedzenie Prezydium Sejmu w sprawie immunitetu posła Ryszarda P. O sprawie będziemy informować. Odniesiemy się do niej w naszym programie.
Że...
Dobry wieczór Państwu. Nie wiem, czy słyszeliście Państwo to, co mówiłem przed chwilą. Poseł Ryszard P. został przez Urząd Ochrony Państwa zatrzymany.
Dobry wieczór.
Trwa posiedzenie Sejmu w sprawie jego immunitetu. Zarzut jest poważny, zarzut dotyczy szpiegostwa.
A poseł jakiej partii?
Partii Nowoczesna. Tak to wygląda fabrykowanie informacji. Czy Państwo uwierzyliście w to, co powiedziałem przed chwilą?
Ja pierwszy raz słyszę tą informację, nie wiedziałam.
Dobrze, to dobrze, że nie uwierzyliście, bo dziś mówimy o fabrykowaniu informacji, o wojnie informacyjnej i o tak zwanych faktach prasowych i o postprawdzie. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Proszę o zajmowanie miejsc.
Bardzo prosimy, <laughs> siadajcie.